Podsumowano drugi projekt Leonardo da Vinci w Z S Z numer trzy. Wspieranie mobilności zawodowej uczniów zasadniczej szkoły zawodowej to nazwa projektu realizowanego w latach szkolnych dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym. Obejmował on trzy wyjazdy zagraniczne uczniów. Na realizację projektu szkoła otrzymała kwotę niemal stu jedenastu tysięcy euro. Program Leonardo da Vinci promuje innowacyjne podejście do edukacji i doskonalenia zawodowego w sposób odpowiadający potrzebom występującym na rynku pracy. Program Leonardo da Vinci wspiera także mobilność pracowników na europejskim rynku pracy, zapewniając zdobycie nowych kwalifikacji w czasie stażów i praktyk zawodowych oraz doskonalenie umiejętności według nowoczesnych standardów. Kształtowanie otwartości i wrażliwości międzykulturowej, nauka języków obcych oraz umiejętności przystosowania się do warunków życia i pracy w różnych krajach europejskich to podstawowe cechy uczestniczenia w wyjazdach zagranicznych.
Pierwszy to był do Niemiec. Była grupa kucharzy oraz technolog robót wykończeniowych w budownictwie. Druga grupa wyjechała w maju do Hiszpanii, do Granady i w tym stażu uczestniczyli uczniowie z, z zawodu kucharz oraz mechanik pojazdów samochodowych. Trzecia grupa w październiku, we wrześniu, we wrześniu dwa tysiące trzynastego roku pojechali do Portugalii i uczniowie w zawodzie fryzjer i kucharz.
Trzy szesnastoosobowe grupy uczniów w ramach praktyk odwiedziły Lipsk w Niemczech, portugalskie Porto oraz Malagę w Hiszpanii.
Uczniowie odby, oprócz tego, że poznawali y, sposoby pracy, nowe technologie y, w krajach, w których odbywali praktyki, również mieli możliwość y, zwiedzania tych krajów, mieli przedstawioną ofertę kulturalną polegającą na nauce podstaw języka, na zwiedzaniu ciekawych miejsc w krajach, w których odbywali praktyki.
Projekty Leonardo da Vinci uwzględniają udział uczniów w praktykach kształcących się w różnych zawodach. Dzięki temu wszyscy mają szansę zapoznania się z pracą za granicą, mają szansę poznać inny kraj oraz nawiązać międzynarodowe znajomości. Program ma na celu promowanie mobilności pracowników na europejskim rynku pracy oraz wdrażanie innowacyjnych rozwiązań edukacyjnych. Wyjazdy umożliwiają młodym ludziom ciekawą pracę i zdobycie nowych doświadczeń zawodowych w praktyce. Dzięki temu młodzież może jednocześnie poznać nowy kraj, zobaczyć interesujące miejsca oraz poznać kulturę zwiedzanych regionów.
W każdym kraju mieliśmy zorganizowane wycieczki, bo tak zawsze planujemy, żeby oprócz pracy, w czasie wolnym, w weekendy, żeby młodzież zobaczyła Piękno danego kraju, poznała trochę tej kultury. I tak w Niemczech na przykład byli w Dreźnie, poznali Lipsk, poznali Berlin, w Hiszpanii Granada, bo tam mieszkaliśmy, no i Portugalia. Poznali Lizbonę, byli w Fatimie, poznali również piękne miasto Porto, Barcelos, Bragę, więc bardzo dużo. Więc to na pewno jest dla nich bardzo dużym doświadczeniem. Dużo zobaczyli, nauczyli się.
Wraz z zakończeniem stażu uczniowie otrzymali certyfikaty potwierdzające nabyte umiejętności i doświadczenie od zakładów pracy. Również szkoła w porozumieniu z organizacją przyjmującą w danym kraju wystawia dokument Europass Mobilność, który również potwierdza doświadczenie w pracy w zawodzie. Wręczenie tych dokumentów nastąpiło podczas oficjalnego podsumowania projektu w Zasadniczej Szkole Zawodowej numer trzy. Udział w uroczystości wzięła dyrektor Wydziału Edukacji, Promocji Kultury i Sportu Jadwiga Maciejczak oraz starosta starachowicki Andrzej Matynia.
Efekt końcowy jest, uważam, bardzo dobry. Dla wszystkich uczestników tych praktyk to również też dodatkowe doświadczenie, szczególnie w sytuacji takiej, kiedy w dzisiejszych czasach ważna jest mobilność i możliwość, a jednocześnie umiejętność znalezienia pracy nie tylko na terenie naszego kraju. I jeszcze jeden aspekt, który też pan dyrektor poruszył, czyli to, co państwa blokuje na przykład w kontaktach z pracodawcami bądź z młodzieżą z innych krajów, znajomość języka. Czyli warto uczyć się języków, a jednocześnie warto korzystać z tych doświadczeń, które Państwo macie możliwość w trakcie tych praktyk odbyć i tych doświadczeń, które możecie zdobyć.
Zajęcia na kuchni, w salonie fryzjerskim, warsztacie samochodowym oraz na placu budowy. Tam uczniowie odbywali praktyki w ramach projektu Leonardo da Vinci. Zapytaliśmy młodzież, jakie umiejętności nabyła podczas praktyk w Niemczech oraz Hiszpanii.
Poznawaliśmy tamtejszą kulturę Niemiec. Były wycieczki krajoznawcze i kulturowe, obyczajowe. Zwiedzaliśmy muzeum, poznawaliśmy tamtejszą historię. Na stażu poznawaliśmy no, tamtejszą kuchnię.
Chodziło o wykorzystywanie nowych materiałów budowlanych i zastosowanie i ogólnie jak się po prostu pracuje przy, przy tych nowych materiałach. No, remontowaliśmy ogólnie budynek, który był przeznaczony dla następnych grup do mieszkania.
Nauczyłem się na tym wyjeździe szczególnie jakichś podstaw języka, porozumienia się z ludźmi, poza nasze, spoza naszego kraju. Jak się dogadać po prostu w pracy z tymi ludźmi. Nie jest to jakieś trudne, ale wiadomo, zawsze stres i tak dalej, bo ludzie patrzą na nas, jak się zachowujemy i czy coś jednak potrafimy.
Praktyki za granicą pozwolą młodym ludziom przełamać w przyszłości wiele barier podczas poszukiwania pracy nie tylko w kraju, ale i za granicą.
Oczywiście, że jestem zadowolony. Wiadomo, każda kwalifi- każde kwalifikacje w przyszłości się przydają.
Jest to bardzo potrzebne doświadczenie w języku i w pracy zagranicznej, bo człowiek dzięki temu, wyjeżdżając za granicę, uczy się, że nie tylko... Y, no, że w szkole uczą nas, prawda, tego, że takiej y, formy dyplomatycznej, że trzeba iść i znać wszystko, no, a to polega też na więziach międzyludzkich, że każdy jest człowiekiem i z każdym się da porozumieć.
No na pewno jestem zadowolony, bo zobaczyłem ciekawy i egzotyczny kraj, bo Hiszpania jest naprawdę ciekawym krajem. Jestem zadowolony jak najbardziej. Cieszę się, że udało mi się skorzystać z tego projektu.
Zasadnicza Szkoła Zawodowa numer trzy w Starachowicach w programie Leonardo da Vinci uczestniczyła po raz drugi. Pierwszy projekt odbywał się w latach dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym i obejmował wyjazd na praktyki zagraniczne do Niemiec i Włoch. Jak zapowiada dyrektor Mariusz Majewski, trwa proces przygotowawczy do udziału w kolejnym projekcie.
Już w tej chwili przymierzamy się do składania kolejnych wniosków. Oprócz tego takie wnioski o praktyki zagraniczne składają nasi współpracownicy. W tym roku, ten rok jest wyjątkowy w historii naszej szkoły, ponieważ siedem grup uczniów na takie praktyki wyjedzie, bądź to jako uczniowie szkoły, bądź uczniowie zespołu Centrum Kształcenia Praktycznego, bądź jako uczniowie Ośrodka Szkolenia i Wychowania O H P. Siedmiu, siedem grup uczniów, czyli ponad stu uczniów w tym roku szkolnym będzie miało możliwość odbycia takich praktyk zagranicznych. No myślę, że to jest świetna sprawa.